Okej, hej, siemano wszystkim, tutaj Hantaa, a to jest znowu WarZ. A cóż, pokażę wam na mapie, gdzie jestem. Jestem teraz w Hill Ranch. Jakieś rancho na wzgórzu, jakaś niezmyślna bardzo nazwa, no ale tak jestem. A do tej pory nikogo nie widziałem. Byłem wcześniej z powrotem tutaj w Oak Mountain Rest Stop w tym sklepie. A znalazłem tam wodę i jakieś jedzenie, ale na razie dalej nic. Jeżeli chodzi o jakąkolwiek broń, czy na przykład latarkę. Ale teraz zbliżam się do tego rancho z nadzieją, że coś tu znajdę. Są jakieś dwa domy, trzy, szopa, silos. Zastanawiam się, czy są tu jacyś ludzie. Kij ich tam wie. Tu są drzwi otwarte do domu, więc można wejść, to jest ok. Więc przedostajemy się. Z zombie tutaj w sumie nie ma żadnych... No, coś tu leży. Nie ma tu żadnych zombie. Poza tam dwoma tam i jednym gdzieś tam za drzewami. No znowu narastająca muzyka, żeby napięcie zrobić. A i nic się nie dzieje. Tam jest jeszcze jeden zombie. Za bramką. Pyk. Jakie są ładne góry. Bam, patrzcie. To jest miasto. Planuję ogólnie następnie udać się, już to jakby znam i to mniej więcej znam. Planuję przedostać się przez ten most. Nie zbliżę się aż tak bardzo do Boulder City. Ja się w ogóle nie zbliżam do miast, bo to bez sensu chyba. Fajny dom, nic w nim nie ma. Bardziej wygląda jak jakiś kościół czy coś, co tu jest. Can of soup i juicy. Juice. Nic nie mogę wziąć, a to za sprawą tego, że mam za dużo rzeczy w inwentarzu. Natomiast chce mi się pić, to sobie wypiję wodę. No i to jest woda. Chocolate bar, ok. Ok, dobra. To jestem załadowany teraz. O, coś to jest. Granola bar. Kurde, też nie ten. <laughs> Co my tu możemy zrobić? Wcześniej miałem te... No właśnie to jest ten problem, nie? No dobra, założę to. Na razie to pozbieram. Na razie staram się... Powiedzmy, nie nosić się aż tak jak pan z tym armorem. Nie wiem, czy to dobra decyzja, czy nie. To się może okazać, ale moje myślenie jest takie, że... Oż kurwa.
O kurwa, nie myślałem, że on wstanie. Myślałem, że to już taki trup am na amen. Ale jednak się myliłem. Erect Nipples. Dobry nick. Kurwa, tam jest jeden jeszcze. Tu jest coś jeszcze. Faktycznie, wstają, dobra. No to uciekam w takim razie na tamtą górę. To ich tu odciągnę. I prawdopodobnie jakbym tutaj kucał i bym chodził po cichu, to by mnie nie zauważyli, chociaż nie jadę jak z tym podchodzeniem do nich. Jeszcze mnie gonią. Zombies. Just found an empty SVD in the Smallville Power Station. SVD. No, prawdopodobnie jest to jakaś broń, ale to dobrze ktoś pisze the fuck, scare people. Możesz straszyć ludzi, masz broń. Nie będą chcieli do ciebie podejść. Jest to dobre myślenie. Dlatego ja też na przykład nie chcę się obnosić, tam jest jakaś szopa wielka. Obnosić tak z tym armorem moim. Z prostego względu, jeżeli ktoś mnie zauważy na przykład i zobaczy, że nic nie mam przy sobie, ani broni, ani latarki, ani armora, ani nic, będzie miał mniejszą ochotę mnie zabić. Przynajmniej taką mam nadzieję. Chociaż tutaj widzieliście po moim pierwszym filmiku, że tutaj czasem żadne zasady nie mają znaczenia. Po prostu zabijają cię po to, żeby cię zabić. A później walą sobie gruchę. Do zdjęcia swojej nauczycielki z gimnazjum. O kurwa. O kurwa. Ktoś tu jest. Lepiej zostać w ukryciu. Pytanie, skąd strzela. Tutaj dźwięki są według mnie niedopracowane. Ciężko powiedzieć, skąd gość strzela. Tam jest, nie, tam jest drzewo tylko. Sobie leżą. Ktoś tu jest. Teraz pytanie, pisać na czacie czy nie pisać? No tylko globalny się odzywa na tym przybliżeniu, czyli tam proximate, czy jakoś tak się to tam nazywa, to nie, nikt się nie odzywa od samego początku. Wyraźnie nie strzelał do mnie. Tak to by tu pewnie przyszedł.
Pytanie, gdzie on jest? Tam coś stoi, ale to jest zombie. To jest ciekawe. Umarłem w Clearview. Idźcie, zabierzcie mój sprzęt. No tak, ciężko, żeby... Szkoda, żeby sprzęt przepadł, tylko nie wiem, czy tak, no pewnie przepada, no. Nie widzieliście na moim... <laughs> Where's everyone? Chyba jest jakoś dziwnie późno, znaczy ja też siedzę późno, ale serwer jest... Chociaż nie wiem. Nie wiem, czy za każdym razem do innego serwera przydziela, tego jeszcze nie rozgryzłem, bo nie patrzyłem. Wiem, że raz byłem na jakimś amerykańskim, ale teraz nie wiem, na jakim jestem, czy na tym samym, czy nie, bo zawsze daję quick join i się tym nie przejmuję. Dopiero jak będę z kimś grał, no to wiadomo, będziemy grać na jednym serwie. O, tu się przydało. Mamy następny ten. Fajnie, że przez ścianę to wziąłem. No ale widać było na moim filmie, że po prostu coś, co było, znikło. A to w piecu było. Dobra, spoko. W kominku. Było coś, no i znikło. O! Wezmę, nie, już nie. A, podniosę, super. Fajnie, bo tu rzeczy się stakują. Antibiotics, super. Rzeczy się stakują. No i właśnie tutaj trzeba jakby zjadać te, które są pojedyncze. Te, które nie, to zostawiać. Tu już wszystko? Wszystko, tutaj nic nie ma więcej. Broni też nie ma. Naprawdę jakąkolwiek, nie wiem, łopatę czy cokolwiek bym chciał mieć tutaj. Może w szopie coś znajdziemy. W tym naprzeciwko już byłem? Nie, w tym jeszcze nie byłem też. O lulz. Fajnie. No, widać, takie bugi graficzne są. Ja porozglądam, wykorzystam sobie ten błąd. A nikogo tam chyba nie ma. Teraz po cichu. Hopsa. No i nic, będziemy patrzeć dalej. Nie, możliwe, że będę... Tu jest jeden zombie. Możliwe, że będę właśnie kręcił każde miejsce, do którego dojdę, które będzie godne uwagi. Spróbuję wam je pokazać. A to może się przydać na przyszłość, myślę. Jeżeli ktoś z was będzie grał, no to chętnie pewnie będzie... Znaczy, fajnie by było wiedzieć, jak wygląda miejsce, do którego się idzie.
Powiedzmy, że tu nic nie ma. Jeszcze ciężarówkę trzeba będzie sprawdzić. Było bydło. O, coś tam leży. Can of ham. Puszka z tym. Ja znowu jestem głodny. A Jezus, źle to robię. Can of soup, instant oatmeal. A mogę to wywalić? Na pewno mogę to wywalić, bo jakbym podniósł to, to wtedy mogę to zjeść. Tu. Jak to wywalić? To jest bardzo dobre pytanie. Ja mam tylko po jednym, to mam po dwa. Can of soup. Myślałem, że dwie takie puszki miałem. Ale can of soup to będzie żarcie przecież. Dobra. Jest can of ham. Oczywiście drzwi nie otworzę. Naprawdę fajnie, jakby dało się później wchodzić do budynków i tak, że nie tylko są otwarte i tyle, tylko że trzeba wejść, otworzyć drzwi i tak dalej. No tutaj już widzicie, ten budynek będzie zamknięty całkowicie, nie będzie się tutaj pewnie nic dało zrobić. Uff. O kurde. Idzie sobie zombie. Staram się odejść. Dobra, już mnie nie słyszy. No, idzie w drugą stronę. Powiedzmy, że kierunek, to jak w Ciekłych Kryształach, kierunek pochodzenia odgłosu zombie jest uśredniony, a nie dokładny z danej strony. A, ten budynek nie będzie możliwy, żeby w ogóle tam wejść do niego. No i sprawdźmy jeszcze, co tam mamy. Mamy jakąś szopę, tutaj mamy taką większą. Jeszcze tego traka trzeba by sprawdzić. Czy coś tu jest. O, coś tam widzę już w oddali. No, tam coś, tam jest woda. Hello. No zombies here? Jebane ptaki. Dobra, jest woda, teraz trzeba to ładnie rozplanować, tak żeby to się pomieściło wszystko. Antybiotyki. Woda, już nie pomieszczę jej. Tak, co by tu teraz zrobić? Tego juice'a sobie wypiję. Tu jest woda, tu jest woda, tam jeszcze coś będzie do jedzenia pewnie. Mam to? Jej! By miałem w inwentarzu, super. Krzak się tak trochę rusza poza prawem grawitacji. O, super, dobra. Teraz już mniej więcej mi się nakreśla, jakie zapasy będę miał przy sobie. O kurwa. No to nie jest najlepsza droga. Ale tam coś jest.
Także jak leży coś na ziemi, to... Chocolate bar, kurde. Nie podniosę już. Jak coś leży na ziemi, w sensie trup, to nie oznacza to wcale, że jest martwy. Należy podejść i dobić. To mi śmiesznie kuca. Dobra. No cóż, nie znalazłem dużo tych narzędzi. W ogóle nie wiem, jakie tu są bronie. Czy są tylko palne i latarka, czy są jakieś bronie melee. Ale mam nadzieję... Kurwa, nie za blisko. Mam nadzieję, że jest coś takiego tutaj, chociaż nie miałem okazji spotkać. Bag of chips. Też nie zbiorę. Jezus święty. A mnie straszą te ptaki. Dobra, teraz tak, tam był jakiś... Tu jest dwóch zombiaków. Wygląda, jakby pod samochodem był zombiak, ale to jest tam... Spokojnie, kurde, spokojnie. Luźny wór. Tego armora, którego mam na sobie, znalazłem właśnie w takiej ciężarówce. Nope, nie ma. A jeszcze tam kiedyś jakieś batoniki poznajdowałem tam. Dobra. To jest na przykład powód, dlaczego się nie da siedzieć na przykład cały czas w jednym miejscu, ponieważ na przykład powiedzmy teraz sobie, no tak, mogę siedzieć sobie przy tej farmie i codziennie ją sprawdzać, no i będę zdobywał zapasy powiedzmy pożywienia i to będzie tyle, tak? No i nic więcej. A czasem ktoś może przyjść i mi zabrać te dropy i gówno z tego. Bag of chips. Nie wiem, jaka jest tutaj rozrzutność tego, czy to 5 uncji, coś tam. Czy po prostu lepiej to zjeść i wziąć sobie następne? Żeby nie być na zapas głodnym. W sumie mógłbym tak zrobić. To znaczy zjeść to, no właśnie to, co mam tu, a chipsy sobie wziąć. Chociaż powiedzmy chipsy będą chyba mniej pożywne, ale nie wiem, czy tu jest jakieś znaczenie tego. A ewentualnie muszę się przygotować do biegu. Tu sobie leżą, to niech sobie leżą. A oni powiedzmy, że mnie może nie usłyszeć. Jak się nie zdradzę, będzie ok. Dobra, tu jest silos na wodę, ale niewiele nam to da. To teraz wyjdziemy i zobaczymy w tej starej szopie, czy coś tam jest.
Wychopsałem stamtąd. Dobra, powiedzmy, że tutaj jest już pusto. No i tutaj też jest pusto. A, nie widzę żadnych zombie. A, jednak coś jest. Granola bar. Super. Dobra, teraz mam dużo itemków. Jedzenia, jedzenia. Spoczy as fuck. Natomiast nie mam dalej żadnej broni. W tym celu muszę się udać na przykład do Camp Splinter, dlatego planuję właśnie tam pójść. Tą drogą tutaj zejść na dół. Czy jakoś tędy może nawet i dojść przejść przez most i wrócić przez ten lasek. Tu jest taki lasek, przejdę sobie na Camp Splinter. No i pomału, pomału będę sobie poznawał tą mapę. Tu wiem, że jest niemiło. Tu jest ta bezpieczna strefa, wystarczy z niej wyjść i się ginie. Dlatego tam się nie będę zbliżał. No i też nie powinno się do nas zbliżać. Tu i tu jest dużo ludzi, tu jest dużo ludzi, tak samo. Tutaj jakieś wojny ponoć panują. A ciekawe jak Smallville, ciekawe czy tam jest jakiś... Czy dużo tam jest ludzi. Tu jest fajnie dużo, tu jest dużo miejsc opisanych, fajnie by tutaj było się tam dostać, no ale muszę albo przejść koło Campos, koło Clearview, ja się w ogóle boję nawet tędy przejść, no ale nie no. Myślę, że pomału to wszystko sobie rozpoznaję. No ja się próbuję rozpoznać w tym środku tej mapy. Tam jest jakiś... Aha, z bandażami idę, tak? Nie, no dziękuję. Dobra, to myślę na tyle, jeżeli chodzi o tą farmę. Nic tu przypuszczalnie więcej nie znajdę. Odsunę się tylko od tego zombie i gdzieś tam sobie cupnę i to by było na tyle. Tam siedzi, dobra, niech siedzi. Tam jest zombie. Jest, a tu? Mi się też wydawało, że coś jest. O, <laughs> zauważył mnie nawet. Chciałem pod tą sosnę sobie dojść i tam cupnąć, ale nie wiem, czy mi zombiak na to pozwoli. No, stanął sobie. O, a co tam jest? No nie, tylko następny zombie.
Oni zazwyczaj są na ciemno ubrani, ale... Co ja wcześniej widziałem, Boże, na tej drodze tutaj, tu jest taki jakiś, o, dokładnie tutaj w tym miejscu. Po prostu stali sobie tak rządkiem chyba z 15-20 zombiaków, tak jeden za drugim po dwóch stronach ulicy. Nie wiem, o co chodzi, jakieś bugi w grze. Dobra, żegnam się w takim razie z wami. No i co, do zobaczenia w jakimś następnym miejscu. Nara.